Witamy, witamy na CryptoBros. Tylko szybkie przypomnienie, bo jutro jest publiczna sprzedaż blockchainu Partisia. Ci, co brali udział, mogą nawet kupić teraz NFT taniej. Nadal na Binance są te NFT Red, które dają Wam możliwość, każdy jeden NFT daje Wam alokację 1000 dolarów, żeby kupić sobie ten blockchain. Więc no oczywiście to jest Wasza decyzja. 40 centów wychodzi za jeden token Partisia. Ci, co chcą, no muszą zrobić KYC szybko dzisiaj. Jutro będą większe instrukcje, czyli co robimy, to te NFT z Binance przenosimy sobie na swojego Ledgera albo swój portfel, który będziemy używać. Ten portfel rejestrujemy na kyc.partisiablockchain.com i jak już mamy KYC zrobione, podany ten adres, NFT wrzucone, czekamy jutro na kolejne instrukcje, bo nie wiemy, co będzie dalej. A ten blockchain prawdopodobnie ma finality szybsze niż Solana. Ogólnie jest wolniejszy, ale finality ma szybsze, więc jest dość ciekawy. Jest też zielony, jest też szybki, lekki. O, tu mamy porównanie. No więc TPS mają 3000 i 3 shardy. Solana, wiadomo, 50 tysięcy, Polkadot tylko 1000. Transakcja około centa kosztuje. Lepiej niż Polkadot dalej, ale gorzej niż Solana. I tutaj widzicie, block creation time jest 0,3 sekundy. Aha, Solana ma 0,4 sekundy. Czyli teoretycznie no jest w tej kategorii najlepszym blockchainem. No oczywiście wszystko tutaj jest. No Solana chyba Finalization ma 14 sekund z tego co wiem. A ten tutaj ma quickly after creation, czyli no ma dość dobre te kategorie. Wiadomo, czy będzie używany, czy będą mieli dużo deweloperów, użytkowników, nikt nie wie. Jesteśmy na najwcześniejszej możliwej fazie zakupu tego blockchainu. Oczywiście poza fazą prywatną i seed. No ale to jest dla wielorybów, nie dla nas. No te NFT poza tym, jakie kupicie, że tylko będziecie je mieli, to jeszcze wspieracie szczepionki dla biednych krajów, ble, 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 taki dodatkowy plusik. No polecamy, bo blockchainy nigdy nie wiesz, który wyskoczy. A może Partisia będzie jednym z tych blockchainów, które będą w top 10 w następnym bullrunie? Nie wiadomo. Więc zawsze coś warto wrzucić. Pozdrawiamy.